Hej, cześć, siemanko, z tej strony Lorion i witam was w kolejnym odcinku Watch Dogs dwa. To już jest ponad dwudziesty odcinek, dwudziesty drugi, o ile mnie pamięć nie myli, czy jakiś tak, albo trzeci, nie, nie, nieważne. Musimy atakować kryjówkę Texas, która znajduje się tutaj. Jakby tu tak najrozsądniej wbić? Yy, mają psa. Czemu nic mi się nie poświetla? Teraz mi się poświetla, okej. Piesku, idź. Hmm. Musimy się tu dostać. Można to zrobić tym robocikiem. Ale niekoniecznie. Hmm. Chwilka, dajcie mi moment. On podejdzie do tego? Nie podejdzie. Albo po prostu wlecieć w dymy. Też jest jakaś opcja. Hmm. Można ich paraliżować. Co jest? Okej. Jakieś dymy się dzieją. Za- zamknij. Będę czuć się lepiej. E, B. Musimy tego robocika wrzucić. Oni z kimś się strzelają. Tu psy, tam psy. O, tutaj możemy wlecieć. Co tam ogólnie u was? Jak życie? U mnie bardzo spoko. Myślałem, że laptopa rozwalił. O nie! Czemu jestem poza zasięgiem? Fuck. Muszę się zbliżyć troszeczkę. Dobra. I tutaj mogę być. Ukryty.
It's all coming in. Cocaine, gambling, extortion, weed. More cocaine.
Names?
Yeah.
Good. Find out who the ones that grabbed Horatio are.
Cykam trochę.
Dobra. Można zawijać.
To know I'm coming for 'em.
Dawaj, dawaj. No. Wyskakuj.
I'll burn the pot field. It's right here.
They use an illegal pesticide. At high volume, it's extremely flammable.
I'll just switch the irrigation system to the pesticide.
Dobra, mamy to. A, którędy teraz? Wyłącz system nawadniający? Tu jeszcze nie koniec. Oh shit. Co teraz? No, nie szczekaj na mnie. O, śpi, dobra. No i teraz już dupa. Dobra, policję, na policję dzwonię. Kurde, ten system, fuck. Skiełbasiłem to trochę. Policja? Jest.
Hands in the air! Don't move!
<coughs> mm, przepraszam.
Hands where I can see 'em! New shooter! Take him down! What? He's taken care of! Take down
I teraz jak to zrobić? Wyjdziemy normalnie. Oni się w jakiś sposób zajęli tym. Które się okno można otworzyć? Tutaj. O, nie jest zły, okej. Ci też. Wszyscy tam z policją walczą chyba. Mógłbym się postarać i chyba kamerami jakieś to dostać, ale wątpię.
Let's start this sucker. All right, that should get their attention.
Get out of there. We're looking through the data to figure out the next target.
Dobra. To teraz ranujemy. Już mamy brykę, czeka na nas. Jest fajnie. Dobra. Mot... A nie, to, to quad był. Dobra, myślałem, że motor.
nine one one, what's your emergency?
Jeszcze na policję ktoś dzwoni.
Please send help.
Yy, unlucky, jak to się mówi?
Please remain calm.
Copy that. Moving to intercept.
O nie, policja.
Now those fuckers know we're after them. Let's do something that'll really hurt.
We're with you.
They're about to ship out a huge cargo of cocaine. I've marked it on your map.
Destroy the coke, and it'll hit the Tezcas hard.
O kurwa. Ej, co tu robi woda? W moim planie nie było wody. No ginę. Debil. Debil. W moim planie tam nie było wody i sobie mogłem normalnie uciec. A mamy się w porcie spotkać teraz, tak? Gdzie jest ten port? A, dobra. A, tu jestem, dobra. To nie tak daleko. No tutaj nie wejdę tędy. No, trudno się mówi, trudno. Idziemy na górę. Jakiś fajny motor? Coś, coś? Ty nie ma. Zawsze jak czegoś potrzebuję, to nie ma. Oj, oj, oj. Hmm.
Move!
Dobra, jesteśmy przy tym porcie. No nie, zawsze to nie działa tak, jakbym chciał. Za każdym razem. Uuu, okej. To teraz mały pokaz umiejętności parkour. Myślałem, że będzie lepiej, efektywniej.
Hey, see anything?
Good to see you, Retro. You know the whole DedSec community's with you on this. Everybody likes Horatio.
I'm sure he'd appreciate it. What's the story here?
I hacked into the security cam and rolled it back a few hours. You can see the Tezcaz loading crates onto the boat. There's a ton of guys with guns.
I like a challenge. Thanks for the heads up.
Good luck, Retro.
Zniszcz skrzynię z mąką. Okej. Mogę to jakoś tak zhakować? Nie mogę. Najlepiej to tak kamerkami. Ludzi poznaczyć przy okazji. Tu jest gościu do hakowania. Już jakieś dymy powoli robimy. O! Mamy. To nam pozwoli wejść, otworzyć drzwi czy coś, na przykład tutaj. Mierda? Okej. To, to jest plan.
They won't like that. Three more, though.
O nie, Marcus. Serio?
Go see what's going on.
Unlucky.
Órale. Fucking cell reception.
To jest to?
Hello? Hey, vato.
O! O, się wystraszyłem.
Shit destroyed. Down to two.
Hmm. Gdzie jest kolejny ten szajs? Ale wallhack.
Speak to me away.
Wezwano wsparcie, fajnie. Tam jest kolejny. Tu bym mógł samochodem chyba tym go rozwalić, ale... Tak? Nie, tu, tu jeszcze samochodu nie ma.
That takes care of that one. One more to go.
O, przyjechali ci napakowani. Fuck. Chyba. Nie przyjrzałem się. Ale dobra.
Entire...
Hola? Hello? The Tezca's nowhere serious now. Better get out of there.
I co, zawiando? Ta, zawiando.
Oh!
Serio? Nie mógł tam już wskoczyć.
What do you need, man?
A, szybko, szybko, szybko jedziemy. To pojechałem. Wyjadę tędy? A chyba nie. Niepotrzebnie gazowałem, ale... Ale jest git. O, co się stało? Ale słaby samochód. Co się dzieje? Dobra. Bierzemy auto na żądanie. Piametkę. Ej, nie mogę się ruszać. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku, ponieważ nie mogę się poruszać pod sadem. Mogę się poruszać pod strzałkami, więc to i tak by było bez sensu. Musiał resetować i tak dalej, a już mamy trochę minut na liczniku, więc zostaw łapkę w górę, subskrypcję walnij dzwoneczkiem oraz napisz jakiś miły komentarz, więc ja się z wami będę żegnać. Cześć i czołem, do następnego.